Hej, witam Was na odcinku specjalnym, a specjalny jest dlatego, że nie wiem, czy widzieliście, ale ostatnio na moim kanale wybiło tysiąc dwieście subskrypcji. No i z tej okazji przygotowałam dla Was ten oto draping. Jak widzicie, zdrapek jest naprawdę mnóstwo. I generalnie zdrapki mamy na kwotę dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i co? Nic jeszcze nie drapałam, a mamy tutaj szczęśliwe linie i krzyżóweczki oraz jedne super linie, także trzeba będzie troszkę przyspieszyć, bo inaczej ten film trwałby z pół godziny. No a generalnie tak, mam pięć sztuk kółko i krzyżyk, pięć sztuk kieszonkowego, trzy sztuki szalone dwadzieścia, trzy sztuki szczęśliwe linie najnowsze, kocham zdrapeczki, ekstra pensje w niebieskiej odsłonie, mam cztery krzyżówki po trzy złote, super linię, siódemeczkę. Skusiłam się też na I love you, zobaczymy, może coś nam da. I mamy jeszcze dwie zdrapeczki za dychas, jest to codziennie tysiąc i boom, trzy siódemki. No i jeszcze dawno moja ukochana nowa zdrapeczka niedrapana gra o milion. Mam nadzieję, że jakąś koronkę tutaj znajdziemy. No i dobra, nie będę przedłużać, zacznijmy sobie drapać od tych maluszków. Okej. No chodź ta. Powiem Wam, że ogólnie trochę bieda była w tej kolekturze akurat, w której byłam, dlatego jest to, co jest. Ok. I zacznijmy sobie od kieszonkowego. Oczywiście szukamy pliku. A mamy tak. Mamy bank, słoneczko, gwiazda i truskawka. Także tutaj nic. Kolejna sztuka. Mamy tak, słońce, samolot, księżyc i gwiazda. Czyli tutaj też nic. <clears throat> Idziemy dalej. Mamy słońce, księżyc, bank i gwiazda. Ok, na razie mamy trzy kieszonkowe przegrane. Szukamy tego pliku. A mamy zegarek, wiśnie, słońce i worek. No niestety coś ten plik się nie chce dzisiaj nam pokazać, ale mam nadzieję, że chociaż tutaj się znajdzie. No i tak, mamy wiśnie, truskawka, słońce i gwiazda. No szkoda, w kieszonkowym nic nie mamy. Także przechodzimy do kółko i krzyżyk. No i oczywiście musimy mieć linię z kółek lub krzyżyków. A jest tak, kółko, krzyżyk, kółko, tutaj krzyżyk i kółko. Tu mamy krzyżyk i tu mamy kółko i tu mamy kółko. No i tu mamy krzyżyk, także linii nie ma. Jeszcze sobie sprawdźmy, ale mamy kontrolne inne. Ok. Kolejna zdrapeczka.
Mamy krzyżyk, krzyżyk, kółko. Tu mamy kółko i krzyżyk, także też nic. Tu mamy kółko i krzyżyk, także też nic. No i tutaj też już nic nie będzie. Także tutaj niestety też przegrana. No szkoda, liczyłam trochę na te maluszki. No, a co się z ostrością dzieje? Halo? O, dobrze. No i tak, mamy kółko, kółko, krzyżyk. Tutaj mamy krzyżyk, kółko, kółko, także ewentualnie tutaj linia. Mamy krzyżyk, krzyżyk i kółko. Także tutaj też niestety, no nie, patrzcie. Ach, racja, tutaj na ukos mamy trzy kółeczka. No dobra, a wygrana to złotóweczka. Dobrze, także pierwsza zdrapeczka wygrana. Przechodzimy do kolejnej. A co z tą ostrością mi się tutaj dzieje? Kurczę. Dobra, mamy krzyżyk, krzyżyk, kółko. Tutaj mamy kółko i krzyżyk. Tutaj mamy kółko i krzyżyk. No i tu mamy kółko, także tutaj już na pewno nic nie mamy. No i ostatnia sztuka nam została. No i tak, mamy krzyżyk, kółko, krzyżyk. Tutaj kółko, krzyżyk, krzyżyk. No i co, czy coś będzie? Chyba nic. Tak jest, mamy kontrolne inne. No dobra, słuchajcie, przechodzimy teraz do szalonego dwadzieścia i oczywiście szukamy torcik. A mamy fajerwerki, samolot, monety i kwiaty, czapka, balon, portfel i skrzynia. Także tutaj niestety nie mamy nic. <clears throat> Kolejna sztuka. Mamy portfel, prezent, ale to nie ta zdrapka, łódka, monety. Jest torcik, także mamy jakąś wygraną. Zaraz sobie sprawdzimy. Dalej banknot, czapka i bank. A pod torcikiem mamy dwa złociszki. Także fajnie. Kolejna zdrapeczka do puli wygranych. No i ostatnia sztuka szalonego dwadzieścia. I mamy tak, auto, portfel, bank i worek. A tutaj mamy prezent, kwiaty, fajerwerki i banknot. No dobra. No to co, czas na zdrapeczki za trzy złote. Zacznijmy sobie może od szczęśliwych linii. No i tak. Mamy symbol pierwszy, kwiat. Kwiatek jest. Nawet trzy sztuki. Dobra, kolejny symbol. Mamy winogrono i nawet jest. I jeszcze jedno. No i dobra, kolejny symbolik. Mamy wiśnie.
No i dobra, słuchajcie, zostały mi dwa symbole. Póki co żadna linia się nie utworzyła. Także zobaczymy. Mamy kości. Kości są, ale jeszcze blokuje nas śliwka. A tutaj blokuje nas słonik. No i co? Ostatni symbol. Mamy kraba. O, patrzcie, i krab dał nam na koniec jedną linię. Także fajnie. I tylko tutaj był krab. Jeszcze tylko zerknę. Banan był, jabłko było i garniec był. No dobra, także sprawdzamy. Mamy trzy złote, także jest zwrocik. Zgadza się. Mamy literki kontrolne D. No dobra, fajnie. Przechodzimy do kolejnej sztuki. <clears throat> No i tak, tym razem jako pierwszy symbol mamy kości. I kości są. I tutaj jeszcze jedne. Kolejny symbolik. Mamy koronę. Jest korona. I tylko chyba tutaj przynajmniej nie widzę. Dobra, kolejny symbol. Mamy biedronę. No i dobra, słuchajcie, <clears throat> zostały mi dwa symboliki. Póki co jeszcze nie mamy żadnej linii. Także patrzymy. Mamy serce i serce jest. A nawet trzy sztuki. Ok. I ostatni symbolik. Mamy pik. No i nie wiem, czy coś ten pik nam da. Tutaj jest, ale nie było klucza. Tutaj też jest, ale nie było słonika. No i tutaj też jest, ale nie było arbuza. Także niestety wydaje mi się, że tutaj mamy pustaka. Sprawdźmy. Tak jest. A N D. <clears throat> Ok. No i została nam jeszcze jedna sztuka szczęśliwych linii. Także zobaczymy, co będzie tutaj. Mamy pierwszy symbol pik. No i tak, mamy nawet dwa pod sobą. I tutaj jeszcze jeden. Kolejny symbolik. Mamy gwiazdę i gwiazda jest. I nawet tutaj jeszcze jedna. Ok, kolejny symbol. Mamy cytrynę. No i tak, zostały mi dwa symbole. Znowu nie mamy żadnej linii i najgorsze jest to, że nie wiem, czy ona się pojawi. No dobra, sprawdzamy. Mamy wiśnie.
Wiśnie są. Zostaje nam tylko zdobyć tęczę. No i dobra, nie ma więcej wiśni i ostatnim symbolem jest winogrono. No i tak, tutaj je mamy, ale nie było słonia. Tutaj też mamy, ale nie było klucza. <laughs> I tutaj jeszcze mamy, ale znowu klucz nas blokuje. No dobra, także wydaje mi się, że tutaj też niestety mamy pustaczka. Tak jest, mamy D W. Także okej, no to co, teraz czas na krzyżóweczki. No i jedziemy z tematem. <clears throat> Pierwsza literka mamy J i mamy tak, rajdowiec, rajdowiec i to tyle. Ok. Dalej mamy N i mamy tak, moneta, neon, Roman i to chyba tyle. Kolejna literka, mamy literę T. No i dobra, słuchajcie, zostały mi dwie literki i na tą chwilę mamy słówko neon. I jedziemy dalej. Co tu mamy za literkę? F, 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 ale F nie mamy. I dalej mamy P. P mamy, owszem, ale to nic nam nie daje. No i co? I lipa. I zobaczcie, że praktycznie takie literki jak O, A i E były i nic to nie dało. Takie zwyczajne literki jak L czy S tutaj wszystko zblokowały, tu R. No i co? I lipa ogólnie. Tyle drapanka i na nic. Dokładnie mamy T S kontrolne. No dobra, <clears throat> może coś teraz by poszło na pulę z wygranymi. Przydałoby się. Mamy literkę S. No i tak, mamy tutaj słowo spis. Tutaj mamy sklep, szwadron, keks, Senegal, kokos. Mm, dobra, chyba tyle. Dalej mamy W. I mamy tak W w słowie wizerunek, paw, szwadron. I to chyba wszystko. O nie, jeszcze tutaj mamy Ewa. No ale teraz to już chyba naprawdę wszystko. Kolejna litereczka. Mamy literkę H.
No i dobra, zostały mi dwie literki, a generalnie mamy tylko słowo spis na razie. No i zobaczmy, czy coś jeszcze dojdzie. Mamy literkę M. Także mamy drugie słówko hymn. Tutaj mamy klimt, ale jeszcze nam trochę brakuje. No i to tyle. A ostatnia literka jest to B. <clears throat> No i widzę ją tylko w tym słowie dobczyce, ale nie mieliśmy literki C. Także wygląda mi na to, że tutaj również mamy pustaka. Tak jest, mamy U T. No szkoda, liczyłam na te krzyżóweczki. No dobra, mamy kolejną sztukę. I zaczynamy od literki H. No to średnio ciekawe, ale mamy harpun. No i mamy tylko ten harpun, dobra. O matko, a teraz mamy V. Może by się przydało w końcu, ale nie widzę, żeby gdzieś było. Hm. No dobra, kolejna literka, mamy O. No to ciekawie, zaczynać na początku zdrapki od O. No ale dobra, lecimy. No dobrze, zostały mi dwie literki i póki co ta sama sytuacja, mamy tylko jedno słowo oczko. No i tak powiem szczerze, że <clears throat> nie zanosi się, żeby coś doszło, no ale zobaczymy. Mamy literkę S. No i tak, mamy tutaj słowie lesko, tu mamy posypka, ser, pistacja, margines i to tyle. I ostatnia litereczka, mamy super niezawodne X. Także niestety ta zdrapeczka również pójdzie do śmieci. Tak jest, D B. No dobra, ostatnia sztuka krzyżóweczki i przechodzimy do zdrapek za pięć złotych. Dobra. No i tak, mamy najpierw Y. A Y mamy tutaj w słowie dysk. Tu jeszcze mamy rybnik. I to chyba tyle. Kolejna litereczka, mamy A. No to dopiero zaczynamy od A. Mamy tak, Iga, kalambury, a raczej kalambur, schemat, grafik, Marek, graffiti, wkra, racja, Ada, car. Praktycznie w jakimś jednym słówku jest literka A. Tu mamy gronostaj, mm, tu jeszcze mamy szpak. No i to chyba wszystkie. Trochę się przejaśniło. I jedziemy z kolejną literką. Mamy literę D.
No i dobra, zostały mi dwie literki i jak zdążyliście już pewnie zauważyć, mamy zwrot akcji. Mamy na tą chwilkę już cztery słówka. Mamy tak, Iga, epilog, Ada i Gody. Może jeszcze coś dojdzie, a może byśmy chapnęli stówkę, tak jak ostatnio mi się udało. Fajnie by było, ale i tak będę zadowolona z tego, co już mamy. A kolejna literka jest to H. I mamy ją tylko tutaj w słowie Han, a jeszcze tutaj mamy schemat. Ok, i ostatnia literka. Mamy literkę J. I mamy tutaj ją w słowie racja. I tylko tu. Także zostajemy z tymi czterema słówkami, które dają nam sześć złotych. Powinny być kontrolne T. No i są, także zdrapeczka wędruje do puli wygranych. No i dobra, przechodzimy teraz do zdrapeczek za pięć złotych. I zacznijmy sobie od ekstra pensji. Wygrywające liczby to trzynaście, dwadzieścia cztery, <clears throat> dwadzieścia trzy i dwanaście. No dobra, śmiesznie, obok siebie. A mamy tak sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, siedem, dwadzieścia jeden, jedenaście, dwadzieścia sześć, czternaście i dwadzieścia dziewięć. Także tutaj niestety mamy przegrańca. <clears throat> Przechodzimy do Kocham Zdrapki. I tutaj szukamy takich liczb jak dziewiętnaście, trzydzieści trzy, sześć <clears throat> i dwadzieścia pięć. No i tak, mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, szóstka. Także mamy jakąś wygraną. Dalej trzydzieści trzy, o, też mamy wygraną, no to super, w końcu coś się zmienia. Dalej mamy trzydzieści dwa, dziewięć, czternaście, trzy, dwadzieścia jeden, szesnaście, dwanaście, osiem i dwadzieścia cztery. Dobra, już mi miga, że bateria słaba, ale jeszcze trochę wytrzyma. No dobra, to sprawdzamy. Pod szósteczką mamy pięć złotych, a po trzydzieści trzy również mamy pięć złotych, czyli na tej zdrapeczce mamy dyszkę, gdzie mamy te kontrolne.
Mamy tutaj, a ja szukam. No i mamy U. Niestety nie wiem, czy to oznacza akurat dychę, ale wyjścia nie ma. Dobra, teraz mamy zdrapeczkę I love you. Ja tam zbytnio na nią nie liczę, ale zobaczymy. I tym razem szukamy dziewiętnaście, trzy, dwadzieścia sześć i siedem. <clears throat> Mamy trzydzieści trzy, dziewięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, jeden, piętnaście, siedemnaście, dwanaście, sześć i ostatnia liczba mamy czternaście. Także zdrapeczka w formie jak najbardziej, mamy B H. Dobra, no to teraz szukamy siódemeczki. A mamy tak dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, osiemnaście, dwadzieścia trzy, trzy, dziewięć, trzydzieści dwa, jest siódemeczka i jeden. A pod siódemeczką, o, mamy dyszkę, także fajnie. Widzę L i widzę L, także super. No tak dosyć, dosyć, dosyć te zdrapeczki za pięć złotych. <clears throat> No i teraz to, czego nie cierpię, to super linia. No ale dobra, skusiłam się, niech już będzie, odwrotu nie ma. No i tak, pierwszy symbol mamy arbuz. Arbuz, arbuz, arbuz jest. Tu jeszcze jeden. I to tyle. Kolejny symbolik. Mamy podkowę. Podkowa jest. Nawet całkiem sporo widzę. Tu jeszcze jedna. Ok. Kolejny symbolik. Mamy kraba. No i dobra, zostały mi dwa symbole. Póki co oczywiście nie mamy żadnej linii. No i zobaczymy, chociaż raczej mi się nie wydaje. Mamy tęczę. Tęcza gdzieś była. O, nie wierzę, patrzcie na to, mamy linię, hurra! Normalnie niesamowite. Dobra, to nastał cud zdecydowanie, ale tęcza tylko była tutaj i mamy jeszcze kwiata. Ale tutaj nóż nas już blokuje dzwonek. Tutaj tak samo. Tutaj nas blokuje cytryna, chyba że cytryna była, ale nie widzę. No i dobra, to by było tyle. Jeszcze sprawdzę, czy aby na pewno może popłynęłam. Serce jest, sakwa była, biedrona była, no i tęcza. No dobra, czyli dzisiaj akuratnie się zdrapeczka zlitowała i przyniosła nam pięć ziko. Także mamy B B B. Ok.
No to mamy dobry znak. Jeszcze mamy zdrapeczki za dychę. No i mamy moją niezawodną grę o milion. Dobra, drapiemy teraz codziennie tysiąc i szukamy takich liczb jak dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, jeden, trzydzieści pięć i czterdzieści sześć. A mamy jedenaście, czternaście, piętnaście, dwadzieścia jeden, trzynaście, dwadzieścia sześć, siedemnaście, czterdzieści trzy, dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć, trzydzieści, czterdzieści jeden, trzydzieści osiem, dwa, dwadzieścia cztery, trzysta sześćdziesiąt pięć dni, trzydzieści cztery, dziewiętnaście, trzydzieści trzy i ostatnia liczba, mamy trójeczkę, także tutaj niestety się nie udało, mamy O U. Ok, zobaczymy jak się spisze boom siedem siedem siedem. Szukamy oczywiście siódemeczki, a mamy diament, złoto, pomarańcz, truskawa, pierścionek i garnek, korona, jabłko i winogrono, gwiazda, monety i serce, safe, arbuz i mamy siódemeczkę, także super. Nie będzie dzisiaj tak tragicznie. Dalej mamy truskawkę, worek i cytryna, podkowa, dzwonek i ananas. Dalej mamy jabłko, pierścionek i pik, pomarańcza, wiśnie i diament, worek, złoto i banknot. Dalej garniec, arbuz i korona, ananas, banany i safe, winogrono, banknot i pik. I na koniec podkowa, dzwonek i cytryna. Dobra, sprawdźmy sobie, co tutaj się kryje pod tą siódemeczką. Myślę, że dyszka. No i tak dokładnie. Także mamy zwrocik, ja tam się cieszę. No i na koniec zostaje nam, mam nadzieję, że moja niezawodna gra o milion. No i tak, gra pierwsza. Szukamy czterdzieści dwa.
A jest siedemnaście, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści siedem i dwadzieścia cztery. Gra druga. Szukamy trzydziestki, a mamy trzydzieści trzy, trzydzieści osiem, osiemnaście, trzydzieści dwa i dwadzieścia dwa. Gra trzecia. Szukamy trzynastki, a mamy czternaście, trzydzieści siedem, siedem, dwadzieścia pięć i czterdzieści dziewięć. Gra czwarta. Szukamy dwadzieścia osiem. Jest dwunastka, dwadzieścia dziewięć, czwórka, czterdzieści jeden i szesnastka. No i mam nadzieję, że tutaj coś wpadnie. Szukamy czterdzieści osiem. Mamy dwadzieścia sześć, trzy, czterdzieści sześć, dwadzieścia siedem i dziewiętnaście. No także niestety dzisiaj się nie udało. Z moją grą o milion mamy B D. Dobra, słuchajcie, to była ostatnia zdrapeczka. Także yy, ogarnę tutaj i zaraz sobie zrobimy podsumowanie. No i dobra, yy, podsumowując, tutaj mamy pełno zdrapeczek przegranych, naprawdę pełno. Chociaż w sumie ilościowo to nie wiem, ile w sumie było tych zdrapek, a wygranych mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem sztuk. No to myślę, że tak całkiem, całkiem. No i tak, tutaj Boom siedem siedem mamy dyszkę. Tutaj naprawdę rarytas, jeżeli o mnie chodzi, w superliniach mamy pięć złotych, czyli piętnaście. Tutaj w siódemeczce mamy dyszkę, czyli dwadzieścia pięć. Kocham zdrapki również dyszka, czyli trzydzieści pięć. Tutaj mamy w krzyżówce sześć złotych, czyli, czyli czterdzieści jeden. Tutaj mamy trzy złote, to czterdzieści cztery. Tutaj dwójeczka to czterdzieści sześć. No i tutaj mamy złotówkę, czyli czterdzieści siedem złotych. No, powiem Wam, że no, powiedzmy, że jest prawie ta połowa. Także ogólnie tragedii nie ma. Co podrapane to moje. No i oczywiście bardzo Wam serdecznie dziękuję, że subskrybujecie mój kanał, oglądacie moje filmiki. Ja oczywiście nie pozostanę temu obojętna i tak jak już mówiłam, już niedużo brakuje, a na tysiąc trzysta subskrypcji na moim kanale będę miała dla Was rozdanie. Nie mam jeszcze co prawda wszystkich rzeczy, ale obiecuję, że już następny filmik pokażę Wam to, co mam. Jeszcze może w międzyczasie uda mi się dostać resztę rzeczy, także też Wam pokażę, co fajnego mam. No i co? Słuchajcie, oczywiście bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Jeżeli podobał Wam się filmik, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. No i oczywiście subskrybujcie mnie, żeby być ze mną na bieżąco. No i potem, żeby móc wziąć udział w moim rozdaniu. Także cześć!